I'm waking up to ash and dust. I wipe my brow and I sweat my rust. I'm breathing in the chemicals. I'm breaking in, shaping up, then checking out on the prison bus. This is it, the apocalypse. Whoa.
Dobra, witajcie, z tej strony rEqqxPompa. Dzisiaj, co można powiedzieć, dzisiaj pokażę, jak zrobić taki pierścionek. Pierścionek, boże, pierścień. No i jak zrobić te mm, u historyka atrybuty. Czyli tak, najlepiej to sobie kupić tak. Najtańszy hełm. Czemu mówię najtańszy? No po prostu, żeby kasy sobie nie zmarnować coś. Ja sobie tyle dam, żeby to udowodnić, czy to jest prawda. I teraz tak, idziemy do historyka. Dajemy to na niego. Otrzymałeś odłamek energii. Było może tu, tu mamy odłamki energii. Zbieramy trzydzieści, wymieniamy za coś takiego, jak tu zaraz pokażę. Coś takiego, co nam daje H P i tak dalej, i tak dalej. Czemu to pokazuję wam? Dlaczego dla siebie tego nie zachowam? Ponieważ chciałbym się z tym podzielić. Myślę, że to każdy może mieć, żeby było fair po prostu. Wszystko. Może ten. Właśnie tak. Dlaczego mentala jeszcze wybrałem? Ponieważ mi się zawsze mental podobał, body to jakoś dla mnie kręci, ponieważ jak rąbnie rozpro, no to w sumie dla mnie już jest po body, bo bez aury nic nie zrobi, a mentalem to tylko ci, ci silne ci schodzi, to akurat to aż tak dużo może nie jest. I teraz tak, słuchajcie tego. Dobra. Łączymy sobie. Tego dużo leci zawsze. Teraz tak, słuchajcie. Może wytworzyć, może nie. Może będziemy mieli szczęście. Jest. Został utworzony. I teraz tak. Klikacie raz, klikacie drugi. No i osiem na krytyka, nie? No, ja se łykłem to, już nie wiem po co. Ale se łykłem. Nie wiem, gdzie to piszę, ale wiem, że to coś takiego możliwe, że daje. Teraz tak, skąd taki pierścień na lód? Myślę, że dwieście pięćdziesiąt rudy ametystu to jest na ludzi, na taki pierścionek. A dwieście z niebieskich łez to jest na tych, na potwory, a dwa następne to nie powiem, przepraszam, bo nie wiem. Teraz wam pokażę, gdzie to można zrobić taki pierścionek. Mam nadzieję, że to się troszeczkę przyda niektórym, bo na pewno. Tu idziemy tutaj do alchemika i tam to wymieniamy. No, no to byłoby na tyle, jak na dzisiejszy let's play. Hmm, z, z tego Teodena. Będzie więcej z Lola i z w ogóle. Zacznę nagrywać, no to dobra. No to na razie komentował, grał rEqqxPompa. Strzała.